Dzień dobry, <laughs> dzień dobry bardzo. Z tej strony Ola Łysy, gospodyni kanału Strefa Spokoju i Równowagi. Dzisiaj w 28 dniu, w 28 odcinku z serii Poznajmy się przy szklaneczce selera naciowego witam Was bardzo, bardzo serdecznie bez mojego soku, który został już wypity przeze mnie wcześniej. <laughs> Także audycja teraz, a soczek już zaliczony. Dzisiaj chciałabym powiedzieć o zarządzaniu czasem wolnym, jakkolwiek to brzmi, zarządzanie i czas wolny. Zarządzanie kojarzy się w pewien sposób z organizowaniem, z kontrolą, z motywowaniem się czy innych osób. Natomiast czas wolny, no to wolność, tak? Tutaj co chcemy, robimy co chcemy, mamy czas dla siebie, możemy ten czas wykorzystać jak najlepiej. Chciałabym również poruszyć temat odpuszczania i perfekcjonizmu, czy też wychodzenia, oduczania się perfekcjonizmu. No i jak to z tym czasem wolnym? Dlaczego o czasie wolnym chciałabym powiedzieć? Ponieważ od stycznia tego roku jestem już poza etatem, poza korporacją, czyli mogę zarządzać swoim czasem tak jak chcę. Jestem sobie panem, <laughs> sterem, okrętem i okazuje się, że wcale nie jest to takie proste. Tego czasu wolnego, czasu do wykorzystania, czasu do zagospodarowania pojawiło się znacznie więcej niż wcześniej, dużo więcej. No i jak takie dziecko wolne, tak chciałoby się zrobić wszystko, <laughs> wszystkiego spróbować, wszystkiego doświadczyć i okazuje się, że ta doba znowu może być za krótka. I doszłam do takiego wniosku, że czasami właśnie to, że pracujemy, mamy swoją pracę, czy to na swojej działalności gospodarczej, czy pracujemy właśnie na etacie, w korporacji, czy w mniejszej firmie, w mniejszym przedsiębiorstwie, powoduje, że jest nam jednak trochę łatwiej, tak? Bo czasami te nasze obowiązki, te nasze zadania must have, które musimy zrobić w danym dniu, w danym terminie, po prostu tak nas organizują, tak zarządzają naszym czasem, że jest nam z jednej strony ciężko, tak, bo ciągle pośpiech, ciągle stres, ciągle może jakiś nadzór, kontrola nad tym, co robimy, a z drugiej strony realizujemy to, co jest w tym harmonogramie No i wszystko idzie. Możemy sobie ponarzekać, ale praca jest zrobiona. Natomiast jeżeli mamy czas wolny, no to tutaj już pojawia się konieczność podjęcia przez nas działania, podjęcia przez nas wyboru, na co chcemy poświęcać ten czas, a na co absolutnie nie. Na co powinniśmy, czy co nam służy, czym się zajmiemy, a co może będzie takim pochłaniaczem naszej energii, naszego tego zasobu czasowego i nie przyniesie nam takiego poczucia satysfakcji na koniec dnia czy na koniec tygodnia, że o, fajnie zrobiliśmy to, co chcieliśmy, tylko daliśmy się w jakiś sposób pociągnąć czemuś, co nas może zainteresowało, zaciekawiło przez chwilę i w jakiś sposób wciągnęło. Także tutaj taka równowaga praca-życie, życie-praca wcale nie jest łatwym zadaniem i warto przemyśleć sobie właśnie swój czas wolny, ile tego czasu wolnego mamy, ile chcemy mieć i jak chcemy go faktycznie wykorzystać, bo może on nam bardzo, bardzo dobrze służyć, rozwijać, ale jeżeli go spędzimy właśnie patrząc się na jakieś tam seriale, czy spędzając właśnie przeglądając tylko social media, bez umiaru, bez nastawienia, co chcemy wykorzystać, w jaki sposób chcemy się zainspirować, z jakich informacji skorzystać, tylko damy się pochłonąć temu, co algorytm nam podpowiada, no to poczucie szczęścia, satysfakcji, spełnienia może być słabe. Druga rzecz, o której chciałam dzisiaj powiedzieć, to jest sztuka odpuszczania. Odpuszczania i właśnie trochę tego wychodzenia z perfekcjonizmu. Wiele osób, z którymi rozmawiam, z którymi się spotykam, jest typem zadaniowca. Może stąd wynika to, że mam dużo znajomych z korporacji, czy to tej ostatniej, w której pracowałam, czy wcześniejszych doświadczeń. Pracowałam w sprzedaży, zarządzałam sprzedażą, więc tam zadaniowość, dostarczanie na czas, dobra jakość, efektywność jest stawiana na piedestale. Czyli walczymy o to, żeby wszystko właśnie było zrobione jak najlepiej, jak najszybciej, jak najmocniej, jak najskuteczniej i w sprzedaży ciągle mało, ciągle można więcej, ciągle ta poprzeczka jest stawiana przed nami na wyższym poziomie. Podobnie potem w życiu prywatnym, tak? Przychodzimy do domu, te osoby, które mają dzieci, chcą, żeby dzieci wyrosły na najlepszych dorosłych i angażują swój czas, swoją energię, swoje pieniądze w to, żeby Żeby dziecko miało wszystko, tak, żeby mogło się uczyć, ale również rozwijać szerzej, czyli jakieś aktywności fizyczne, nauka gry na instrumentach, nauka języków obcych, jakieś zajęcia artystyczne i tak dalej, i tak dalej. I to jest wszystko super, jeżeli i dostarczamy w pracy, i dbamy o swoją rodzinę, czy o swoje zainteresowania, ale jeżeli jakby nie znajdujemy tego poczucia takiego zaspokojenia, czyli bycia wystarczającym, tak, że już jest okej, że jest dobrze, że jestem człowiekiem wartościowym, że już osiągnęłam to i tamto, i taka jest moja ścieżka i to jest moja wyjątkowość, nie muszę już więcej, oczywiście mogę, ale nie muszę, no to wtedy jeżeli dochodzimy do takiego poziomu, że czujemy, że jesteśmy wystarczający, pojawia się ta satysfakcja w naszym życiu. Natomiast jeżeli ciągle czujemy ten brak, ciągle czujemy ten niedosyt i katujemy siebie, że ojejku, jeszcze przecież mogłam to i tamto, jeszcze mogłem dołożyć to i siamto i tak dalej, i tak dalej, to bardzo, bardzo dużo tracimy. Warto jest na pewno patrzeć z takiej szerszej perspektywy. Ja osobiście największe takie momenty refleksji mam, kiedy słyszę, że ktoś odchodzi z tego świata. Śmierć jest takim momentem, który stawia mnie do pionu i mówi, jaki to wszystko ma sens, tak? O czym my pamiętamy w momencie, kiedy stajemy sami przed jakimś problemem zdrowotnym, jakimś zagrożeniem, czy stykamy się z tym właśnie, że ktoś z naszego otoczenia jest w trudnej sytuacji, czy też umiera. I wtedy okazuje się, że pamiętamy tak naprawdę nie to, w czym ta osoba była perfekcyjna, czy ugotowała najlepszą zupę, czy miała szóstki na świadectwie, czy posprzątała swoje mieszkanie, swój dom po prostu tak pięknie, że wszystko było na swoim miejscu, wszystko lśniło, pachniało i tak dalej. Tylko pamiętamy chwile tak naprawdę, które przeżyliśmy razem, pamiętamy emocje, które gdzieś się pojawiały, wspólne doświadczenia, może jeżeli były to podróże, odwiedzanie jakiegoś miejsca, może jakieś wspólne przygotowywanie posiłku, może jakąś sytuację, która zdarzyła się na spacerze cokolwiek, tak, ale z przeżyć, z tego, co faktycznie gdzieś tam w relacjach czy w kontakcie z daną osobą się pojawiło. A reszta tak naprawdę jest akceptowalna. Możemy się pośmiać z tego tak, że faktycznie oj, ta osoba była zawsze uśmiechnięta, wesoła, fajnie było z nią pogadać, siedzieliśmy razem przy ognisku, śpiewaliśmy jakieś piosenki, ale tak, ona <laughs> miała w domu straszny zawsze bałagan, chaos, tak, albo zapominała o czymś. Nie była perfekcyjna, ale może i w tej nieperfekcyjności było coś, co nas przyciągało, tak? Że potrafiła pewne rzeczy odpuścić, a cieszyć się tak naprawdę z tego, co miała, ze swojego zwierzaka, ze swojego dziecka, ze swojego partnera, ze swojej rodziny, rodziców, cokolwiek, tak? Ktokolwiek jest gdzieś obok, my pamiętamy te relacje i warto, żeby nie czekać, aż ten moment nadejdzie, kiedy życie postawi nas już <laughs> przed rozliczeniem końcowym z tego, jak je przeżyliśmy, jak było, tylko wcześniej wyrażać wdzięczność za to, co mamy, za to, czego doświadczamy i cieszyć się każdą chwilą, cieszyć się widokiem za oknem, który ja sobie teraz właśnie przysłoniłam, ale tylko na chwilkę, cieszyć się z tego, że jest ktoś obok nas, mimo że czasami nie jest nam z tym wygodnie i łatwo. Cieszyć się z tego, że możemy napić się pysznej herbatki, że możemy wyjść na spacer, że mamy ręce, że mamy nogi, <laughs> tak, że widzimy ten świat, że możemy z niego korzystać. Także z takim zadaniem domowym, żeby cieszyć się chwilą obecną, żeby odpuszczać sobie i nie dbać o to, żeby było najlepiej, najmocniej, najwięcej, najczęściej, tylko niech będzie tak, jak jesteśmy w stanie to zrobić, tyle, ile chcemy zrobić, a nie tyle, ile nam wydaje się, że powinniśmy jeszcze z siebie dać. Życzę tego Wam, życzę tego sobie. Sztuka odpuszczania najpiękniejszą ze sztuk, ale nie jest łatwo, także małymi krokami, metodą Kaizen idziemy do przodu, idziemy po swoje i dawajmy sobie więcej przyjemności, więcej odpuszczenia, więcej relaksu, więcej bycia w byciu, bycia sobą w realu niż ciągłych, ciągłych pokrzykiwań i ciągłych wymagań w stosunku do siebie. Tym akcentem żegnam się na dzisiaj i zapraszam na kolejny odcinek, już 29 jutro. Pa, pa, do zobaczenia.